마스크를 착용.
Niewdzięczna Anna, eee, dobra.
No dobrze, niech będzie okropna, najokropniejsza, masz jedzonko.
Słuchajcie, kochani, mamy unboxing z tego, co Anna przywlekła z Polski dla mnie i to jest bardzo ciekawe, e, bo moja mama da mi bardzo dużo leków i e, jak to się nazywa?
Yy,
Groszki do prania? Czy nie, to są groszki do prania, kapsułki do prania. Tak, bo tego w Korei nie ma. Znaczy, generalnie jest na Coupangu. Co to jest?
termometr?
Termometr.
Chyba, tak?
No chyba termometr. No ciekawe. <laughs> Termometr.
Słuchaj, mamy jeszcze, uwaga, uwaga.
Wcierka odżywcza.
Skrzyp polny.
Skrzyp polny. Tego w Korei w ogóle nie ma, to jest ciekawe. Na włosy w ogóle praktycznie nie ma żadnych witamin, oprócz, oh yeah, Nothing Silly z Anthem. Nie zapłacili mi za to jakby co. Flamingo, oh, to już w ogóle otworzone jest chyba.
To
Powiedz historię, jak spotkałaś się ze swoim, e, swoim date yesterday. Jak to wyszło? O dobra, Ania była na e, Takalbi.
żarełku, takalbi.
Na Takalbi.
I sobie siedziałyśmy, chillowałyśmy bombę z koleżanką. No i nagle kelner podchodzi. No takie, no co jest pięć. Dostaję karteczkę. Moja koleżanka cała uradowana, że w końcu nie ona. Ja <laughs> tylko takie, co się dzieje. No otwieram sobie tą karteczkę, co tam jest. Drodzy widzowie, dostałam numer telefonu.
I give you a note because you are so pretty. If you don't have a boyfriend, please contact me. <laughs> Hey guys, jesteśmy, jesteśmy na
Dokładnie tak.
Tak, idziemy do jakiejś randomowej poci i potem idziemy do baru, który nazywa się Casa Corona. E, sprzedałem tam koronę, natomiast nie ma to nic wspólnego z Rosją. Don't hate us.
Ale mamy wódeczkę.
<laughs> Ale mamy... O nie, zbanują mi za to film. <laughs> Mamy łódkę. Mamy łódkę, łódkę, łódkę.
Łódkę, łódkę mamy. Okej.
E, fun fact, Ania jest z Łodzi. O koronawirusa i stu tysięcy e, case'ów dziennie. Jest pełno ludzi na Itaewonie. Tak w ogóle wszędzie, gdzie by się nie poszło, jest strasznie dużo ludzi i nie noszą masek. Także that's interesting.
Nie żebyśmy były inne, ale...
Well. <laughs>
Uważaj!
Jest dzień numer dwa. Jest dzień numer dwa i idziemy do owiec. Do kawiarni, w której są owce. Ania i owca.
Ale trzeba się pochwalić twoją stylówką. Daj.
A trzeba się pochwalić moją stylówką?
Tak. Look at that.
Tak, bo, bo złapała nas Musinsa i zrobili nam e, zdjęcie na Musince. E, uuu, już zaczyna śmierdzieć. Uuu.
Mmm, zaczyna śmierdzieć. Mm.
Mm. Tutaj mamy owieczki. Jedna się nazywa Bibi, a druga się nazywa Babi. I tak w ogóle te owieczki są e, zmieniane co jakiś czas. Wcześniej, wcześniej w ogóle była Haka, Hakuna Matata. Także nazywał się Hakuna Matata. I tutaj mają taki, e, nie wiem, domek. <laughs> Ale one tutaj mieszkają cały czas, więc co myślisz, Anna?
Są przeurocze.
No, taki fun fact, mają nawet klimatyzację tutaj. I Annią Babi.
양은 이빨 없나? 있네.
W ogóle chyba obie są dziewczynkami, bo są takie malutkie strasznie. A, i te...
배고프니까 도망가지.
O! I te owce są e, rescued, tak w ogóle. Są uratowane, no.
Tak?
Wytłumacz, e, co ciebie irytuje w Korei Południowej po twoim pobycie dziesięciu dni?
Coś takiego.
Tak.
Wszyscy mają przyciemnione przednie szyby. Ludzie! Kurde belek! Jak wjeżdżacie na mnie, nie wiem kogo mam wyzywać. Czy to chłop, czy to baba, czy to debil, czy debilka. Mogę tylko wyzywać markę samochodu, no i co?
Jesteśmy teraz na Hangang. Ale najpierw idziemy po chickena. Idziemy po chickena.
Idziemy po chickena.
Kilometr dalej i tutaj musimy sobie przejść. Tak w ogóle tutaj jest Yoido, jest bardzo ładnie. So yeah. Godzina osiemnasta. Sunset girl. Oh.
Trzeba było w końcu ten znak zobaczyć.
Ładnie. O, Anna, przyznaj się do, do czego, co przed chwilą powiedziałaś.
Julka uważa, że wpierdalam chusteczki i mam fetysz chusteczek.
Fetysz jedzenia chusteczek. A oczywiście.
A ja po prostu kładę telefon. No, takie życie z nią, moi drodzy, takie życie. Widzowie. Jeszcze wam będzie dawała lampą po oczach o dwudziestej czwartej.
Rise and shine. Kochani, YouTube, fame i pieniądze to jest coś, co liczy się w moim życiu. Leave this subscribe and uh, donate me, please. I mam chore biodro. <laughs> Dobry dzień, Anny Wójcik. Jesteśmy, moi drodzy, na
Coex Mall.
Quex. Quex Mall. Strasznie dziwnie tutaj.
Musimy znaleźć jeszcze bibliotekę Coexu.
Tak w ogóle to kiedyś tutaj była e, S M Town.
Uuu.
No i ja byłam tutaj chyba z trzy razy, cztery lata temu, to jest pięć lat temu. Oczywiście jak jeszcze byłam Koreaboo. A, just kidding, I'm still Koreaboo. <laughs>
Jasne.
No, także idziemy teraz. Ciekawe w ogóle, co oni tam...
Julcia jest ogólnie dzisiaj moim adwokatem, ponieważ jakiś stary dziad chciał się ze mną skontaktować, a ja tylko na Julkę się patrzyłam tak.
A, to prawda.
A? Co on mówi? W sensie rozumiałam całą rozmowę, ale...
No.
Ale 한국말 잘 못해요.
Ha, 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 ha. A ja po prostu wspierałam psychicznie i powiedziałam, żeby wywalał. O, o, o.
A
Eee, sexy lady, łup, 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 łup.
to możecie kojarzyć? Chociażby z...
Eee, sexy lady. Uf, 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 uf. Taki fun fact. Tutaj na górze te wszystkie książki to jest po prostu papier. Taki box. To nie, to, to nie są prawdziwe <laughs> książki.
Tak, to było najgorsze.
Nikt tu nie wejdzie na drabinie i nie weźmie. Ania, jak, jak feeling, jeśli chodzi o Starfield?
Fejurowe książki.
E, ha.
Dostać się tutaj graniczy z cudem. Myślałam, że będzie fajniej.
No.
Ogólnie dwa na dziesięć.
Dlatego, <laughs> dlatego powiedziałam, że to w sumie fajnie wygląda, ale nie do końca aż tak fajne jest, więc jakby, no fajnie wygląda na zdjęciach, ale niestety, no zdjęcia, no wiadomo, nie? No jakby, no co, no wielki budynek i wow.
<laughs> Oczekiwania, rzeczywistość.
Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda Ania, nie no, żartuję. Everyone knows.
<laughs>
Jak wyglądają e, stacje e, autobusowe w Korei. To jest stacja e, autobusów pośpiesznych. I tutaj mamy bileciki. Tutaj możemy sobie normalnie kupić z ludźmi. Znaczy...
Pamiętajcie, że nie wszystkie są takie ładne.
<laughs> Co?
Stacje.
A, that's true. W Daejeon nie ma takich ładnych i tutaj są po prostu...
To jest po prostu Seul, moi drodzy, Seul.
Tak. <laughs> Są ekraniki, tutaj wam pokazuję właśnie, o której godzinie macie autobus. No i tam są wszystkie sklepiki. I tak to wygląda. Wracamy do Daejeon.
Ty wracasz, ja jadę po raz pierwszy.
Dokładnie. Więc to jest e, nasz ostatni vlog z Seulu. Bardzo mi przykro.
Uff.
Natomiast, <laughs> znaczy przykro mi, nie przykro. W sumie przed chwilą powiedziałam, że chcę wrócę, wrócić do Daejeon, bo tęsknię za Kyobim.
Tak.
That's also a fact. Więc wracamy teraz do Daejeon. E, no, udany trip i widzimy się w Daejeon.